Gdy ciasto cienko leży, ułóż na nim równo farsz. Filety z ryby świeżej, najlepsze jakie masz. Trufle grzyby wrzuć, dołącz mleczko rybie, z karczocha spód, masło świeże pieprz, przyprawy dodaj też.
Muszę przyznać, że publiczność dzisiejsza moja, która mieszkańcy Oleśnicy, byli naprawdę wspaniali i bez żadnej przesady. Znaczy od początku czułam tak, tak, tak dobrą i tak wspierającą energię. Początkowo, ponieważ sala była ciemna, nie do końca ludzi widziałam. Potem ich zobaczyłam, bo poprosiłam pana Zenona, który się tym zajmował, żeby zobaczyć ludzi. Wtedy zobaczyłam ich twarze, ale przecież na dobrą sprawę tu był rodzaj, można powiedzieć, premiery tego recitalu, ponieważ recital był inaczej skonstruowany niż zwykle. I zaczynał się bardzo trudno od pieśni o Sobótce Jana Kochanowskiego, gdzie jest dosyć trudna polszczyzna. I muszę powiedzieć, że trochę tak, że trochę byłam e, tym zdenerwowana, jak to będzie, prawda? Okazało się, że już przy drugim czy trzecim utworze zaczęli klaskać, bawić się wspaniale i się bardzo ucieszyłam, bo chciałabym, żeby ten nasz język no, jednak istniał i żeby nieść to słowo, żeby no, no, mimo wszystko, mimo że się wydawałoby, że to nie jest proste, ale jednak to robić. Także ukłon w stronę publiczności, która bardzo mi pomogła w tym trudnym zadaniu.
Patrzę na twoją fotografię, którą dziś przysłałeś mi i wypowiedzieć nie potrafię męki tych ostatnich dni. Dziś przebolałam już, wszystko zapomniałam już, wszystko zrozumiałam i wiem. Już nigdy nie usłyszę kochanych twych słów. Już nigdy do mych ust nie przytulę cię znów. Na zawsze pozostaną dni smutku i mąk. Nie oplecie pieszczotą mnie w krąg, biel twoich rąk już nigdy.
Muzyka jest czymś naprawdę nadrzędnym, czymś, co daje mi rzeczywiście dużo radości. Poza tym tutaj gospodynią jestem sama, prawda? To jest moje podwórko. I to ja prowadzę ludzi, to ja czuwam nad wszystkim. I nie ma rzeczy, które mogą umknąć mojej uwadze, prawda? Natomiast co innego, kiedy gram w filmie, nie wiem, co z tego może wyjść do końca. Tak samo w telewizji. I podobnie w teatrze, chociaż mam duże, duży wpływ na to, jaki powstanie spektakl, ale też nie, nie wszystko, bo nie jestem reżyserem. Także to, to moje śpiewanie to jest takie może rzeczywiście najbliższe mi z tego wszystkiego, o czym opowiedziałam.
Już nigdy, jak okrutnie dwa słowa te brzmią, już nigdy nie zobaczę twych oczu za mgłą. Odszedłeś, jakże trudno pogodzić się z tym, że nie wrócisz ni nocą, ni dniem, myślą, ni snem, już nigdy.